Witam Was serdecznie, jestem dzisiaj recenzja takiego mikroportu od Mozosa. Także najpierw, zanim jeszcze przejdziemy do recenzji, kozackiej recenzji, zostawcie suba, lajka, misia, Instagrama, XK12, dajcie obsa, wbijcie na TikToka mini wrócił 2 i co? Zaczynamy recenzję. Najpierw jakby zobaczmy, co dostajemy w zestawie, także najpierw zacznijmy sobie od zawartości tutaj opakowania. Mamy pokrowiec tutaj w pudełeczku, mamy nasze tutaj nasz mikroport nadajnik, mamy przewody jakieś do podłączenia pod Android, pod aparat i pod tego iPhone'a. Mamy, żeby tutaj tylko, wiecie, taki puszek, taki popfiltr, żeby eliminować te głoski wybuchowe. Także tutaj instrukcję mamy jeszcze. Instrukcję mamy o tu. Także jeśli chodzi o zestaw, no jest dość porządny. No, zacznijmy sobie od design, sorry. Także jeśli chodzi o design, jest dość prosty, ale też i ten ciekawy, bo to są takie, wiecie, małe kosteczki, które mają tutaj takie, wiecie, paseczki, takie, wiecie, połyskujące. No i tutaj są czarne, także też to fajnie wygląda, wiecie, czarne rzeczy przeważnie fajnie wyglądają i no ładne są te kostki, ten mikroport i nadajnik, także jeśli chodzi o design, mogą się podobać, są ładne. Tak przejdźmy sobie dalej do wykonania mordeczki. Jeśli chodzi o wykonanie, mamy tutaj plastik, jak mówiłem, tutaj na jednej kostce i tutaj też na drugiej kostce też to jest plastik i ten plastik jest bardzo dobrej jakości, tutaj nic się nie ugina, nic nie trzeszczy, także tutaj wykonanie jest porządne tego sprzętu. Także przejdźmy sobie do funkcjonalności. Jeśli chodzi o funkcjonalność, zacznijmy sobie od góry, mamy nasz tutaj mikrofon, mamy equalizer taki, żeby, no taki, że możemy sobie zmieniać głos tutaj rejestrowany przez ten mikroport. Mamy jacka, żeby podłączyć do aparatu. Mamy ten USB-C do ładowania i mamy z tyłu klipsa do przyczepienia do koszulki. Jeśli chodzi o drugą kostkę, tutaj mamy też włącznik, mamy diody. Tutaj też mamy włącznik, też mamy diody.
Tutaj u góry mamy, żeby podgłosić ten głos rejestrowany, a tu żeby trochę był ten głos jakby cichszy, ten, który rejestruje nam tutaj ten mikroport. Na prawym boku mamy też port USB-C do ładowania i tutaj na lewym, znaczy na prawym boku mamy jacka, a na lewym właśnie ten port. Tutaj od spodu mamy te znaki towarowe i sam tutaj model. Także tak to wygląda. I co jeszcze mogę powiedzieć o funkcjonalności? Jak przytrzymamy te dwa przyciski, jak przytrzymamy, to jak widzicie, one się ze sobą parują i zaraz się sparują. I jak się sparują, te dwie diody będą jakby nie będą migać. Także tutaj, o, widzicie, już się ze sobą sparowały i tutaj mamy tutaj na kostce po trzy tutaj te diodki i one odpowiadają za inne rzeczy. Tutaj jest od sparowania, tutaj od tego equalizera mamy też od mikrofonu, że działa mikrofon, ten, że rejestruje ten mikrofon. Na drugiej kostce mamy od, czekajcie, też od sparowania, tutaj od głośności i tutaj na środku nie wiem, od czego to jest, ale tak to wygląda, jeśli chodzi o to. I teraz wam nagram dźwięk przy użyciu tego mikroportu i zobaczycie, jak tutaj ta jakość dźwięku rejestrowana wygląda przez ten mikrofon, tak, znaczy mikroport, także. Dobra, teraz mnie słyszycie z mikroportu Mozos, także napiszcie, jaka jest jakość dźwięku, także powiem coś ciszej, żeby też jak ktoś mówi ciszej, żeby sprawdzić, jak tutaj po cichu ten mikrofon sobie radzi i powiem normalnym głosem, żeby tutaj sprawdzić, jak tutaj się sprawuje ten mikrofon dla was. Znaczy mikroport. Także przyłączam się już na mikroport, znaczy mikrofon w iPhone'ie. A tak właśnie brzmi ten mikroport, także mogliście Mogliście teraz usłyszeć, bo jakby nagrałem, także przejdźmy sobie, widzowie, do ceny, jak już mamy wszystkie te funkcjonalności omówione, bo więcej funkcjonalności nie ma. Ten mikroport z tym nadajnikiem. Także jeśli chodzi o cenę, zapłaciłem za te dwie kosteczki 120 zł i naprawdę to jest mało. Biorąc pod uwagę, że dostajemy pokrowiec, który myślę, że wart jest 20 zł sam. Dostajemy te wszystkie przewody do podłączenia pod telefon, pod aparat i tak dalej. No i jeszcze dostajemy ten pop filtr, który jakby eliminuje te jakby słowa wybuchowe. Także widzowie, przejdźmy sobie do podsumowania. Jeśli chodzi o podsumowanie, polecam serdecznie te dwie, znaczy ten mikroport, w ogóle ten zestaw mikroport i nadajnik. Mozos ten dobrą robotę zrobił, jeśli chodzi o ten model, naprawdę w tej cenie. No są dobre, po prostu są dobre i tutaj jeśli ktoś chce zacząć z YouTube'em, to taki zestaw bardzo, bardzo mu ułatwi sprawę i sprawi, że jego film będą bardziej profesjonalny niż osoba, która nagrywa na telefonie, chociaż wiecie, iPhony mają dobre mikrofony, jakby ktoś chce nagrywać iPhone'em, to też jakby to jest profesjonalne w miarę, ale jak ktoś nie ma Androida albo po prostu ma sobie mikrofon w telefonie, to taki zestaw bardzo mu się przyda do nagrywania i tak dalej. Także widzowie, będziemy kończyć tą recenzję, także dajcie suba, dajcie lajka, wbijcie na Instagramka 12, dajcie obsa, wbijcie na TikToka, Mini wrócił 2, też dajcie obsa i co? Mam nadzieję, że wam się taka recenzja podobała. Napiszcie, czy coś mam zmienić w tych recenzjach, czy wszystko gra i buczy. I co, widzowie, widzimy się w następnym odcinku z jakiejś tam recenzji albo z czegoś innego. Także trzymajcie się i cześć!